Dzień dobry, święty Mikołajem.
A co już?
Ho, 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 ho!
Cześć! Cześć!
Święty Mikołaju!
Tak!
Co chciałeś życzyć yy, forum?
Przemyśl tak! O!
Cześć, Kotku.
Cześć!
Ja też lasuwa, a ja też lasuwa, ne, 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 ne.
O! O, udało się, udało się!
Nie, ale...
A, a!
O nie, koniec, to był ostatni święta!
No to jeszcze mój.
Coś, coś na poważnie. I przede wszystkim dużo zdrówka.
Ja chciałem tutaj zwrócić uwagę na pewną rzecz, prawda? Zwrócić uwagę na czapeczki, prawda? Marcina czapeczka, prawda, kończy się tu, a moja tu. I to naprawdę ma znaczenie.
Ale, Marcin, ale Marcina stoi.
Stoi to jest za dużo powiedziane.
Znaczy dla Marcina to jest.
U mnie to, dla mnie, dla mnie to stoi, no.
Dobrze, to nie doszukujcie się w tym żadnych podtekstów.
Gdzie moja głowa?
Tu nie było żadnych podtekstów, naprawdę.
Są tylko takie sobie żarty.
Mhm.
Tak.
<laughs> Tak to sobie.
A Marcin, przestań.
Znaczy jesteś dorosłą osobą, masz już syna.
No.
Nie powinno się tak zachowywać, a może zobaczyć to nagranie kiedyś.
Wam chciałem go... To chciałem cię pozdrowić.
Nie, nie mówi się z pełną buzią.
Bardzo fajna strzałka.
Mówi się. Ja mówię.
Jak ma?
Ijo, ijo, ijo.